Na pewno jego celem jest, by pozostać w historii zapamiętanym
To są moi bracia i siostry.
jako ktoś, kto przyczynił się do światowego pokoju.
Lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw.
Także proszę to wziąć pod uwagę. To jest nie tylko moje zdanie, to jest zdanie po naprawdę
Te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić.
długomiesięcznej analizie historii tego, co dzieje się u nas w kraju, co dzieje się na Ukrainie, jakie są przyczyny tej wojny.
Łatwo jest zniszczyć.
Nie jest to tylko nasze zdanie Polaków. Donald Trump jest jedynym właściwym, szlachetnym człowiekiem na stanowisko mocarstwa Stanów Zjednoczonych, który wiemy to, nie wierzymy, wiemy to, że zakończy wojny i przyczyni się do pokoju w świecie.
Trzeba odbudowywać.
Jeżeli komuś zależy na tym, proszę rozważyć oddanie głosu na Donalda Trumpa.